Pokój, dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dziesiątego listopada. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Leona Wielkiego, papieża i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi o takich trzech bardzo ważnych sprawach. Po pierwsze, że karygodne jest, jeśli człowiek w sposób świadomy stwarza takie sytuacje, które prowadzą innych do grzechu. Szczególnie niebezpieczne jest, jeśli są to grzechy, które niszczą w człowieku wiarę w Boga. Druga rzecz to Pan Jezus mówi o potrzebie takiego nieustannego przebaczania, o takiej umiejętności nie nużenia się w momencie, kiedy ktoś przychodzi do nas i prosi nas o przebaczenie, żebyśmy zawsze byli gotowi do tego, żeby przebaczyć, jeśli widzimy u kogoś żal i chęć poprawy. I trzecia bardzo ważna rzecz, to Jezus mówi, abyśmy budowali naszą wiarę, aby nasza wiara się rozwijała. Od niej właściwie zależy to wszystko, czy nasze relacje z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem będą dobre. Pan Jezus chce nam przetłumaczyć, abyśmy podjęli taką postawę, która będzie takim zdecydowanym sprzeciwem wobec zła w tym świecie. Abyśmy nie dialogowali ze złem, abyśmy mówili swoje zdecydowane nie, głośno i wyraźnie. Nie zgadzam się, nie ma mojej zgody na zło. Abyśmy to, co złe, temu, co złe, uwiązali kamień młyński u szyi i po prostu zatopili, żeby to już nie wypłynęło, żebyśmy odcięli się raz na zawsze. I również taka bardzo konkretna propozycja. Jeżeli jesteś nauczycielem, rodzicem, wychowawcą, duszpasterzem, to jeśli coś odbierasz młodym ludziom, ale również starszym, to zaproponuj coś w zamian. Nie mów takim slangiem nie, bo nie, tylko postaraj się dać coś w zamian. Na przykład, jeżeli zabierasz swojemu dziecku tablet, dlatego że uważasz, że treści, z których korzysta, są nieodpowiednie, są gorszące, albo na przykład zbyt dużo czasu spędza przed tabletem czy przed komputerem, to daj dziecku coś w zamian. Pójdźcie razem na basen, na tańce, na wycieczkę, zorganizujcie coś takiego bardzo atrakcyjnego, żeby było alternatywą za, dla tego świata wirtualnego. Pokaż, że ten świat realny jest równie piękny, a nawet jeszcze piękniejszy. Jeżeli na przykład jesteś rodzicem i przypadkowo odkryłeś, że twój nastolatek korzysta z pornografii, spróbuj pokazać alternatywę, jak piękny jest człowiek, nie w sposób wulgarny, jakim przedstawia pornografia, ale w taki sposób, w jaki naprawdę Pan Bóg stworzył człowieka, w sposób piękny, czysty, estetyczny. A więc, kochani, raz na zawsze odcinajmy się od tego, co jest złe, zatapiajmy to i nie wracajmy do tego już nigdy więcej. Natomiast budujmy jakąś nową relację. Tak jak człowiek, który przychodzi, mówi, żałuje za swój grzech, za swoje błędy, chce rozpocząć coś nowego, chce budować nową relację. Daj mi taką szansę.
Na zakończenie, kochani, życzę Wam, aby ten dzień dzisiejszy był dla Was dobry, miły i przede wszystkim owocny. Żeby tak było, to przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.